Powracamy do naszego normalnego rozkładu jazdy. Ada jest już w żłobeczku. Kaszel już prawie ustał, katar prawie zanikł. Już nie gorączkuje. Ząbkowanie idzie pełną parą. Ta noc była... Kurczę, no niby spaliśmy długo, ale jakoś tak odczuwam niedosyt. Ale ważne, że z Adą powróciliśmy już na stały rozkład dnia. Czas do pracy. Dzisiaj dzień w pracy był mega produktywny. Teraz czas się trochę pokłuć, bo czas na odczulanie. Jestem dzisiaj wcześniej, więc miałem jeszcze czas, żeby się podelektować, pozachwycać tą panoramą zasmogowanego Krakowa z parkingu przed Galerią Krakowską. Takie wizyty uwielbiam. Przychodzę przed czasem, nie ma nikogo w kolejce i wychodzę przed czasem. W sumie zawsze wspominałem o tym we wcześniejszych filmach, że dziaranie spoko, ale gdy przychodzi do zastrzyku, gdy coś ci wstrzykują w rękę i czuje się to nieprzyjemne uczucie rozpychania, kurczę, to jest chyba powód, dla którego dziaranie znoszę lepiej niż zastrzyki. Leżymy właśnie na nowej macie Ady. Uwielbia te kontrastowe karty, są zarąbiste. No. Posiadam dwie dziary. Jedną, którą widzicie praktycznie całego dnia, czyli cały mój rękaw, i drugą, którą mam na nodze. W związku z tym, że dziary mam nie ogolone, więc nie wyglądają może jakoś super wow, więc wam pokażę po prostu pokrótce, czym to się je. Druga dziara to taki motyw halloweenowy. O, właśnie coś takiego. Tutaj trzy dynie. Jedna wesoła, jedna zamyślona, jedna jakaś taka smutna, która jest na dole samym. O, tutaj, dokładnie. To jest moja pierwsza dziara, którą sobie kiedykolwiek w życiu zrobiłem. A mój rękaw to jest moja druga dziara. Próbowałem dzisiaj sobie przypomnieć, kiedy zrobiłem swoją pierwszą dziarę. Nie potrafię przypomnieć sobie dokładnej daty, aczkolwiek będę szukał, bo nie daje mi to spokoju. Jestem porządnicki, jeśli chodzi o te sprawy. Wiem, że gdzieś to w kalendarzu miałem zapisane, więc teraz kwestia znalezienia gdzie.
Kiedyś to znajdę, pewnie. Albo, nie wiem, albo po zdjęciach jakoś dojdę, kiedy miałem ostatnie zdjęcia bez tych dziar. Pierwszą dziarę robiłem gdzieś w wieku 22 lub 23 lat. To były czasy, kiedy już miałem pierwszą pracę, gdy już sam się utrzymywałem, miałem jeszcze kasę ze stypendium i pierwsza dziara to było trochę po śmierci mojego ojca. I w sumie te trzy dynie, które mam, tak po części odzwierciedlają mój charakter, bo wtedy byłem mega przybity, więc jedna dynia jest smutna, druga jest taka zamyślona, taka przebiegła, bo taki czasami bywam, a trzecia jest taka szalona, bo czasami po prostu odbija. I w sumie taki był krótki zamysł, a bardzo mi się podobało miejsce i też pomysł, ponieważ znajomy, który mnie dziarał właśnie, Dave, to jest osoba, która właśnie w tym samym miejscu miała takie fajne trzy czaszeczki, które były tak symetrycznie ułożone i właśnie stąd się wzięły jakieś takie pomysły, że jakby zrobić coś podobnego, bo bardzo mi się to podobało. I to była moja pierwsza dziara. Była ona wykonana w dwóch sesjach. W pierwszej sesji miałem zrobiony kontur, w drugiej sesji miałem zrobiony kolor. Sumarycznie jedna sesja trwała chyba 2-3 godziny, druga tak samo, czyli w sumie 6 godzin zajęło wykonanie takiej dziary. Natomiast jak zaczynałem robić rękaw, a rękaw zacząłem robić jakoś, miałem rok, może półtora roku odstępu od tej pierwszej dziary, to jak na początku właśnie rozmawialiśmy z Dave'em, który mnie miał dzierać, to jest ten sam artysta robił mi rękaw i nogę, i rozmawialiśmy właśnie, ile to może potrwać i mi się wydawało, że to krótko zajmie. No w sumie nie mam ręki jakiejś przypakowanej, też optycznie nie wydaje się, że to jest jakieś mega coś dużego, więc wydawało mi się, że to zajmie dużo krócej. I tą dziarę robiłem w 11 sesjach, każda po 2 do 4 godzin, więc możecie sobie wyobrażać, ile to zajęło czasu. I tą dziarę robiłem, jak już byłem na końcu studiów i uprzedzając jakieś pytania, czy miałem jakikolwiek problem związany z tymi dziarami. Z pierwszą moją dziarą to akurat byłem na stażu w Comarchu, czyli korporacja i tak dalej, trzeba trzymać się jakiegoś kodu, jeżeli chodzi o ubiór i tak dalej, były standardy. Natomiast wtedy były ciepłe dni, ja chodziłem w krótkich spodenkach w ogóle, tą dziarę miałem zawiniętą świeżą, w folię, z niej się lało, jakiś syf, krew w ogóle wychodziła, jeszcze tłuszcz i tak dalej. Więc nie wyglądało to zbyt super, ale się tym nie przejmowałem i nikt nigdy mi nie zrobił żadnego problemu, nie dostałem nigdy żadnej uwagi, ani nic takiego. Chodziłem na stołówkę w głównym budynku Comarchu, gdzie też bywał czasami prezes Comarchu, nikt nigdy nie zwrócił uwagi, więc nie było źle. Natomiast z rękawem, który robiłem, wybaczcie, muszę Adę odwrócić na plecy. Siup, ciach, na plecach lepiej, prawda? Przynajmniej na chwilę. Popatrz, jakie masz karty fajne. No. Natomiast jeśli chodzi o rękaw, to byłem na końcu studiów i w związku z tym, że miałem kilku kontrowersyjnych wykładowców na uczelni, to nie mogłem sobie tak pozwolić, albo nawet nie chciałem ryzykować, że ktoś będzie widział, że chodziłem w dziarze, więc to było mega wyzwanie dla mnie, bo chodziłem w takiej koszuli z cienkiego materiału, ale jednak, ale z długim rękawem, więc wyobraźcie sobie, W te ciepłe miesiące naprawdę było gorąco, ale jakoś wytrwałem do końca i nie było żadnych problemów. Potem jeszcze właśnie zacząłem studia doktoranckie i jakoś już wtedy już się nie kryłem z tatuażem i jakoś częściej go było widać. Natomiast później w pracy to już kompletnie nikt nie zwracał na to uwagi. Branża gier komputerowych jest na tyle otwarta na różne dziwactwa, że naprawdę ja ze swoimi dwoma dziarami nie jestem niczym nadzwyczajnym. Wierzcie mi, są ludzie, którzy mają tych dziar więcej, kolczyków więcej i w ogóle różnych rzeczy więcej, <laughs> dziwne fryzury i tak dalej. Więc w mojej branży nie miałem żadnych problemów z dziarami. Uprzedzając też kolejne pytanie, co z tymi dziarami, jak będę stary? No w sumie będę wyglądał na starość tak samo jak wy wszyscy, czyli będę pomarszczony i pofałdowany, ale będę miał po prostu trochę więcej koloru na ręce i to jest w sumie tyle. I tutaj Ada też podpowiada spoza kadru, że faktycznie, że żadnych innych różnic tak naprawdę nie ma. Wszyscy będziemy pomarszczeni na starość i będę i ja, więc tu się jakoś nie przejmuję tym. Jeżeli ktoś by się pytał o koszt, to też trudno mi jest wam odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ raz, że nie pamiętam już dokładnie, dwa, że to było tak dawno temu, trzy, to już prędzej Magda, moja żona, by wam coś mogła popowiadać, bo ona sobie niedawno robiła meduzę i na ręce w tym miejscu. I Madziu, ile to było? To było 800 złotych za sesję chyba. I Madzia miała robioną tą meduzę w jednej sesji, więc kosztowała ją 800 złotych, a meduza jest mniej więcej takiej wielkości. I teraz będzie robiła kontynuację, będzie rozwijała tą meduzę za tydzień jakoś, czy za 2 tygodnie, nie pamiętam dokładnie, no jakoś tak. Więc to jest fajna sprawa i to jest Madzi też druga dziara, bo Madzia ma jeszcze żółwika też robionego przez Dave'a, który mnie też dziarał. Więc tak, <laughs> na jednej dziarze nigdy się nie kończy. Wybaczcie, że tak trochę gadam psychodelicznie gdzieś tutaj na bok, ale tutaj obok leży moja córa i sobie rozmawiamy teraz właśnie. Ona pomaga, podsuwa mi pomysły, co mogę wam opowiadać na vlogu. Więc tak to wygląda. Nie wiem, czy odpowiedziałem wam na wszystkie pytania, jakie kiedykolwiek by wam przyszły do głowy. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, na które nie odpowiedziałem w tym filmiku, napiszcie je w komentarzach i na pewno wam odpowiem, bo to jest temat rzeka i naprawdę można pytać i pytać i jest mnóstwo różnych pytań i jest mnóstwo różnych odpowiedzi. I to samo mówi Ada, która tutaj się bawi obok, prawda? No prawda. Ja jestem maniakiem, jeżeli chodzi o dbanie o te dziary i po prostu jeżeli są dni takie mega upalne, mega słoneczne, to po prostu bez posmarowania ręki ani nogi filtrem takim naprawdę mocnym nie wychodzę i to jest jedyna rzecz jakaś taka, nie wiem, problematyczna, która mi się pojawiła, odkąd mam te dziary, ale tak naprawdę poza tym nie zmieniło się nic. Plus, że Ada ma fajną rzecz, na którą się gapi, bo teraz jak zwraca uwagę na jakieś takie szczegóły, to często się gapi na Na moją dziarę, na WSAD i na inne znaczki. Natomiast jeszcze tak kończąc właśnie, bo opowiedziałem wam, co mam na nodze, to na ręce mam motywy związane po części z moją pasją i z pracą, którą wykonuję, bo jestem programistą gier, więc mamy wirusiki, szefa wszystkich wirusów i pomniejsze wirusiki. Wybaczcie, muszę Adę odwrócić. Więc mamy szefa wszystkich wirusów, mamy wirusiki maleńkie, mamy dyskietkę, czyli coś, czego moja córka już pewnie nie będzie kojarzyła, ale ja zadbam o to, żeby wiedziała, co to jest i żeby nie kojarzyła tego logo tylko z tego, że czemu mam wytatuowaną ikonę zapisu pliku na ręce, bo to jest po prostu dyskietka, a jestem nerdem. Jest pistolet z napisem Hello World, ci, którzy programują, będą wiedzieli, o co chodzi, który strzela laserem tu w klawisze. Tutaj, tu mamy WSAD, które też dobrze kojarzycie z tych wszystkich odcinków. Tutaj taki secret knowledge. Tu jest klawisz V od mojej ksywy virious. Tu jest klawisz M, o, tu jest klawisz M od imienia mojej żony, Magdy. I tak się śmieję, że jak chcę Magdę przywołać, to tutaj naciskam przycisk, o, i Magda się pojawia. Tylko teraz chyba jest zajęta, więc wyjątkowo teraz nie zadziałało, ale zazwyczaj działa. Tak, i w sumie tak to wygląda. I tu jeszcze jest kod binarny pod spodem, nie wiem, czy tu widzicie, on sobie tutaj idzie od tyłu, o, i tutaj też. I to jest kod binarny, w którym też jest zapisane Hello World, czyli witaj świecie. <laughs> Ciekawostka, ten kod binarny był robiony w taki sposób, że to jest numeryczny zapis Hello World. W systemie binarnym jest to czcionką system wydrukowany i w taki sposób było nanoszone na moją rękę, po prostu było odbite <laughs> i było nanoszone, więc to jest taka ciekawostka drobna odnośnie moich obu dziar, jednej i drugiej, więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, na które jeszcze nie uzyskaliście odpowiedzi w tym filmiku, to również zostawcie je w komentarzach pod tym filmem. Jeżeli jesteście tu nowi i podobają Wam się takie brodate, dziarate opowieści, to zasubskrybujcie, a nie pożałujecie. Jeżeli oczywiście lubicie też na przykład dźwięki, które wydaje moja córa, jak nagrywam vlogi, to też zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, tak. Ada tutaj spoza kadru mi pomaga. Nie widzicie jej, ale jest mega zadowolona. Więc to by było dzisiaj na tyle. My się żegnamy. Widzimy się jutro. WSAD Power. Na razie.